Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać oczywiście kolejną część z, z serii Minecraft mm, Survival. Bardzo Was przepraszam, że dzisiaj nie gram, nie, dzisiaj nie jest odcinek z moim bratem. Po prostu <clears throat> jakby szybko nagrywam tak od rana, zanim pójdę do szkoły. I po prostu może następnym razem będzie już z moim bratem ten odcinek nagrywany. I ten... E, mm, dziękuję Wam, że zostawiliście pod poprzednim filmem jednego lajka. No, naprawdę bardzo Wam dziękuję. No, chociaż mogło być dwa, ale no dobra, może też być jeden. Um, ale jeżeli chcielibyście w następnym odcinku, żeby filmik był już z bratem, to zostawcie, nie wiem, tak dwa lajki. A ja już przechodzę do filmu. Oczywiście zmieniłem skina na takiego, bardziej takiego, czekajcie, muszę sobie wyciszyć muzyczkę. Na osiem. E, zmieniłem skina, dlatego że już się zbliża pora taka e, cieplejsza, że będzie już lato. Dlatego zmieniłem ogólnie skina. I teraz idziemy sobie oczywiście po rzeczy, bo ja chciałbym zajrzeć, co tam jest w tej, pod tą lawą. Musimy... Oczywiście zredukowałem sobie już te lagi czy coś. Po prostu trzeba było zmniejszyć, jakby nie zmniejszyć, tylko trzeba było poszperać w ustawieniach. Że tak powiem. Nie wiem, czy ja mam brać mieczyk, a czy ja w ogóle go mam. Mam siekierkę, więc wezmę, bo siekierka jest dosyć mocna. No więc tak, blokujemy dostęp do lawy. Zombiaczek. Chodź tu. Proszę bardzo. Teraz jeszcze, jeszcze jeden? Naprawdę jeszcze jeden? No to chodź. Dawaj, nie wstydź się. No chodź, no. Proszę bardzo. Mamy tu coś. Tam nie wiem, czy ja chcę tam iść. Tutaj mamy węgiel, ale raczej tutaj nic ciekawego nie było. Więc może byśmy się wrócili. Tak po prostu. A więc tak, e, mamy już tutaj kilka rzeczy. Mamy mięso z, z zombiaka, ale nie wiem, czy je zostawić dalej. Znaczy, no, czy je zostawić. A my chyba będziemy już powoli zwiedzać.
Czekajcie, ja muszę wam coś tu pokazać. Słuchajcie. Teraz wyciszę muzykę, musicie. Ja przez tę muzykę doprowadza mnie czasem do płaczu, jak gram w Minecrafta. No, teraz możecie sobie jej posłuchać. Ta najbardziej mi się kojarzy z dzieciństwem z Minecrafta, jak oglądałem jeszcze Handel siedem, jak nagrywał Minecraft Survival na wodzie. Teraz nie mogę nigdzie jego odcinka znaleźć, bo usunął swoje konto. Teraz nie mogę w ogóle go znowu obejrzeć. Ale jakbym znowu obejrzał jego filmik, to bym nie wiem. Słuchajcie. Oczywiście, no, jakbym przesłuchał, przesłuchał całą piosenkę, to bym może coś tam łezka poleciała. Ale naprawdę, jeżeli zna-, znaliście Handel siedem, to naprawdę bardzo fajny youtuber. Lepszego nigdy w życiu nie poznałem, którego tak mnie nauczył grać w Minecrafta po prostu. A ta, teraz przechodzimy do gry. Musimy sobie skraftować... Tak. Mianowicie musimy sobie skraftować mieczyk. Możemy sobie skraftować na przykład toporek dre-, ten drewniany. Proszę bardzo, tylko musimy zrobić deski. Proszę. Teraz tak, e, trzeba zrobić toporek drewniany. Ja teraz wiem, jak się ten toporek robi. Proszę bardzo. My moglibyśmy jeszcze sobie zrobić mieczyk drewniany czy coś. Znaczy nie, kamienny, przepraszam was. E, bierzemy sobie oczywiście nasz kilof. Ok, bierzemy sobie... Moglibyśmy już nawet zacząć sadzić nasze nasionka, tylko musiałbym znowu oczywiście wziąć, a już mogę to nawet z drewna zrobić. Będziemy zrobić motykę, potrzebu-, potrzebujemy motykę zrobić. Tak, motyki. Proszę bardzo. Teraz trzeba bardzo uważać na te creepery, one strasznie wkurzają. One są w dzień ogólnie. Teraz trzeba gdzieś wody poszukać. Ja oczywiście wiem, że ja tam mam spawn pointa, znaczy tam mam łóżko, a my idziemy szukać jakiejś wody. W poszukiwaniu wody. O, jest nawet! I owieczki, fajnie. Fajnie. Nie wziąłem jeszcze wiaderka. A przydało, a, musia, a musiałem wziąć wiaderko ze sobą. A więc tak, zrobimy sobie taką mini farmę. Tu mamy ogólnie bardzo, ale to bardzo dużo tego trawy, więc będziemy mieli nasionka. Idziemy po wiaderko.
Myślę, że się zaraz noc robi. Aha, czyli muszę szybko to ogarnąć. Zaraz się zrobi noc, ale nie wiem, czy ja mam w nocy polować na coś, czy coś. Zaraz zobaczymy. Ogólnie mogę zrobić nieskończone źródełko wody. Ale to w następnym odcinku, bo da się tak zrobić przecież. Da się zrobić nieskończone źródełko wody. To ja potrzebowałbym bardzo nieskończonego źródełka wody, żebym miał dużo tego. Fajnie. Okej, tutaj sobie zasadzimy. O, przepraszam was. Już przepraszam was. Przepraszam was, mama do mnie dzwoniła. Musiałem na chwilkę zatrzymać bardzo szybko. Znaczy, postara- chciałem jeszcze ten, dokończyć robić to i w- dokończyć, żeby mnie jakieś potwory nie złapały. A teraz wyjdziemy. Zombiaczki! Tak jak sądziłem. A jeszcze gdzieś są? Ale tam jest szkielet, szkieletor. Trzeba tutaj zasadzić znowu oczywiście. Proszę bardzo, teraz idziemy. Idziemy robić e, nieskończone źródełko wody, ludzie. Potrzebujemy tego raz, dwa. Jeszcze tutaj raz, dwa, trzy i raz, dwa. Ja wam zaraz wam pokażę, jak to się robi. To się robi mianowicie tak, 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 tak. Tego mnie właśnie nauczył Handel siedem. Gdy robił e, ten e, Minecraft, e, coś tam jakieś. Znowu słyszę jakieś potwory. To jest zły znak. Nie wiem, czy ja mam w domku jedzonko, więc na wszelki wypadek wezmę sobie owieczkę. Uwaga. Z zaskoczenia.
Dobra. Idziemy teraz szybko nalać wody tam. Słychać te moby wszędzie, ja tam teraz nie chcę iść. Potrzebujemy tak szczerze tylko dwie, dwa wiaderka pełne wody. I będziemy chyba już zakończyć nagrywanie, tak mi się wydaje. I wam pokażę tylko, jak to się robi. I to ogólnie działa chyba tylko na Javie. No czy nie wiem, czy ja testowałem to na Bedrocku, ale ogólnie wolę grać na Javie. Proszę bardzo. I patrzcie. Widzicie? Nieskończone źródełko wody. Teraz idziemy tak tutaj. I trzeba zrobić więcej tego. Teraz tak, idziemy tutaj. Dobra, idziemy teraz tu. I teraz będziemy chyba już kończyć odcinek, tak mi się wydaje, albo zabijemy szkieleta. Tylko wiecie dlaczego? Tylko dlatego, żebyśmy mieli kości dla, nas, dla pieska, jakiego znajdziemy. Aha, fajnie, jeszcze wylałem. Niechcący wodę. Nie wiem, czy ja dokładnie mam zachowaj ekwipunek, ale raczej wątpię. Mam mięsko? Mam mięsko. Proszę. Teraz sobie zjemy trochę. Mhm. Nasionka też. I potrzeba, może już sobie pójdziemy zabić tego szkieletora. Gdzie on jest? Słyszałem go przed chwilą. O, jest tam, jest tam. Dobra, zabiję go. Jest tu zombie? Tak mi się wydaje, że go słyszałem. A teraz wrócimy się, oczywiście musimy deskami niestety. E... Mamy kości dwie, to super. Mamy tak, to sobie to wszystko odłożymy. Zobaczę, już nagrywam. Ile nagrywam. E... Poczekajcie, dwanaście minut. Kurde, dosyć za dużo. A może tak. Może tyle, ile trzeba. Ja was już będę żegnał. Mam nadzieję, że... O kurde, jak ja wyglądam. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli chcecie takich więcej odcinków, to oczywiście zostawcie suba i lajka. Ten kto ma suba, może zostawić lajka. A takim celem na dzisiaj lajków to, to są dwa po prostu. Żebyście to jest, i wtedy zagram z moim bratem. A ja was żegnam. Cześć.